Netflix we współpracy z Signature Studios realizuje obecnie film dokumentalny poświęcony karierze Lukasa Podolskiego. Górnik przekazał, że premiera materiału będzie miała miejsce w pierwszym kwartale przyszłego roku. Kariera Lukasa Podolskiego usłana jest wieloma sukcesami, a także ciekawymi historiami, o których niebawem będziemy mogli usłyszeć w filmie dokumentalnym produkowanym przez Netflix, gdzie zostanie przedstawiony życiorys aktualnego zawodnika Górnika Zabrze. Taką oto wiadomość zabrzański klub opublikował na platformie X. Mamy przyjemność przekazać Wam świetne wieści. Film dokumentalny o Lukasie Podolskim będzie miał swoją premierę w pierwszym kwartale 2026 roku. Tym samym Górnik Zabrze jest pierwszym w historii polskim klubem, który znajdzie się w produkcji dystrybuowanej na całym świecie. Czytamy na platformie X. To odpowiedni moment, aby udokumentować wspaniałą karierę 39-latka. Przygoda Lukasa Podolskiego z futbolem w charakterze czynnego piłkarza zdaje się powoli dobiegać końca, a on sam niejednokrotnie zapowiadał, że po ostatniej kolejce bieżącego sezonu prawdopodobnie odwiesi buty na kołek. Ponad 200 meczów w Bundeslidze, blisko 30 spotkań w Lidze Mistrzów, występy w Bayernie Monachium, Arsenalu czy Interze Mediolan, a przede wszystkim zdobycie trofeum Mistrzostw Świata z reprezentacją Niemiec, dla której zdobył 49 bramek w 130 pojedynkach. Poldi wielokrotnie mówił, że zakończy karierę w Górniku Zabrze. Wszystko wskazuje na to, że dotrzyma obietnicy.